To jest sześć.
Spokój teraz. O Jezu, nie, to jest bez sensu, dziewczyny. Bez sensu jest takie podawanie.
Ale atakuj i zabierz
Już zabieramy piłkę, zabieramy piłkę, dziewczyny.
Przeszkadza jej w tym dobijaniu. Sześć.
Brawo, dawaj, dawaj.
Siedem. Osiem. To wie. Dobra. Dobra. Rzucaj. Zbiórka. Brawo.
Gratulacje, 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 gratulacje. Proszę bardzo. Nie wiem, kto był kapitanem.
Samego
Proszę bardzo.
O, właśnie. O, no i o, to ja mają. Ja się pochwalę, że, że puchar.
Proszę bardzo. Poczekaj, poczekaj. Spokojnie, każdemu dostarczy. Proszę bardzo.
Julka, pani
Proszę bardzo.
Fajnie.